W sensie, że, że, że będzie w nim zawarte dużo więcej niż sami twórcy przewidzieli. Ej, właśnie, dawno ich nie było. Pokaż, jak ty wyglądasz. A, jaki uśmiechnięty. Dobra, idziemy. Mm, idziemy w takim razie. E, skoro on jest taki uśmiechnięty, a...
You believe that woman really went J?
Dobra.
I don't know what John saw, and I don't intend on sticking around to find out.
O nie. Farba brudzi mi paluchy. <laughs> Trochę tak. Dobra, e, możemy przyspieszyć krok troszkę. W ogóle zakładam... Nie chcę tam iść. Definitywnie nie chcę tam iść. Ale chcę zobaczyć ten autobus. Czy ja mogę tu podejść?
What's that noise?
A nie, to papryka.
I'm sure it's nothing.
E, papryka. E, paproć. Co ja gadam? Chłopcy paprykę widzi w lesie. Co to jest?
Wonder what closed the school down.
O nie, ej.
Forget about that. Even if you make it over, there's no way I'm following.
Nie, nie wchodź na to, proszę cię.
I never did like school. It's bad.
Flashbacki z początku gry.
Oh, looks like there's no way through. I might have made a bad call here.
A. Dobra, spokojnie, nie stresuj się.
Don't stress it.
Przecież jest okej.
No one made us come this way. We'll find another way.
Nie dzieje się krzywda nikomu. Idziemy sobie ładnie. We dwoje środkiem lasu. Bez, bez wiedzy, gdzie jesteśmy. Nawet nie wiemy w sumie, co się tutaj dzieje. tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty drugi. Okej. No dobra, w porządeczku. Kwestia, co będzie tutaj jeszcze na tabliczkach. Okej, w stronę mostu, super. O, playground, dobra, no to tam lecimy. Taki playground to jak najbardziej będzie dobra decyzja. Czy ja chcę zerkać może na dół? Czy ja tu coś znajdę? To jest dobre pytanie, ale raczej nie. Raczej nie. Dobra, przyszliśmy się pobawić. Halo, szukam kompana do gry. O, nie, tu coś leży? Tak, tu coś leży. No, rysunek z kamieniem. To jest, nie wiem, dziewczynka i pan z kamieniem i z pieseczkiem. Okej, no dobra.
Ciekawe, czy mogę wejść na zjeżdżalnię. Albo na huśtawkę. Sprawdźmy to. Czemu one się bujają? O nie, już nie chcę. Już nie chcę. Szczerze liczyłem, że będę mógł tam podejść i się coś wydarzy, a tu raczej... O! Przyszła! Przyszła się bawić z nami, super.
Over there!
Dobra, widzieliśmy rysunek.
Hey, are you okay?
Bardzo ładny rysunek. Może chcesz z nami porozmawiać? E, aser... Mm, asertywnie, czy... Więc pytamy tak.
You should come out of there right now.
Is that the same little kid Angela and Andrew saw before?
A, no nie, jak, jak ma tak krzyczeć, to raczej niech nie przychodzi w ogóle.
I have no clue.
Whoa, you can't be doing that.
Co jest grane? Chłop tam chce wejść do niej. Co jest grane?
Tell me that didn't just happen.
Quiet now. I will not be caught.
What are you talking about?
Get away, or he will find me.
Aha.
Come on out, Mary. I know very well you are in there.
Please, no, let me go.
Czyli to był rysunek tej dziewczynki i tego księdza, tak?
I will release you once I am sure you will not speak of our secret. Your childish games tire me. You will respect me, and you will say nothing.
Wow.
No!
Let go of her right now!
Jak go chłop szarpnął. O nie.
What spell have you cast? I am frozen to my marrow.
I have done nothing. Amy is the caster of spells. She is the one in league with the devil. I saw her in the forest together with her familiars.
Ej, dobra, tylko kwestia, czy my...
I am innocent.
Czy my teraz zrobiliśmy dobrą decyzję, czy złą?
I will have the truth, one way or another.
W sensie, już nie wiem...
You come with me now.
Już nie wiem, kto tu jest duchem.
Thank you kindly.
Be silent, child.
Okej. Okay. To tak trochę wygląda, jakbyśmy podróżowali między, między
Can someone tell me what just happened?
Those two kids have to be linked somehow.
wymiarami, światami, czasami.
No way that's a coincidence.
I... I don't get it.
Ja też nie.
Let's not hang around here. It's time to go.
Mhm, dokładnie.
Right with you.
Dokładnie.
Czy ja tu przejdę? Jasne, że przejdę. Tylko czy ja tutaj znajdę właściwą drogę do, do wyjścia, moi drodzy. W ogóle ciekawym zabiegiem według mnie jest tutaj to, że jest taka cisza, która myślę, że jest dość wymowna i sama w sobie buduje napięcie. I co to jest za rysunek? Co to za lasso? Co to tam Indiana Jones był? Co jest grane? Okej.
I'm glad you're here.
Dobra, jasne, w porządeczku.
Both of us are getting out of here. You'll see.
Jak na razie jest dobrze, bo wszyscy się trzymają cało. Jak na razie. O dziwo w sumie. A może nie? Może tak źle nie będzie? O nie! O nie!
That means someone's around.
Maybe they can help.
Let's head over. Let me help you.
Tak, gentleman. O nie. Dobra, ja nie, ja nie mogę zepsuć ten piątego quick time eventu, bo wiem, że ona poleci. O, dobra, spoko. Udało się. Najgorsze jest to, że nawet na chwilę nie mogę pada odłożyć, bo, bo to może dojść do tragedii. Chociaż miło, że twórcy nie dali aż tylu e, quick time eventów, bo to byłaby niezła draka.
I don't think this takes us out of this shitty town. There's no road.
Must lead somewhere, though.
I'm not so sure. There's barely even a path.
Dobra. Co to jest tutaj? Czy ty idziesz ze mną? Nie, ona ze mną nie idzie. Nie wiem, czy to, to, czy to jest bezpieczne, żeby to... Chyba nie jest bezpieczne. Żeby... Chyba nie jest bezpieczne. Okej. No dobra. Nie, nie lubię, jak kamera jest tak blisko. A, bo to zawsze może oznaczać coś złego. Czy zobaczymy sobie profilaktycznie, czy ta szopa jest tutaj... Czy ta szopa jest zamknięta? To, to był jakiś kameszek. Onions. Co?
Place must have been a grocery store or something.
Dobra. E, gdzie ja chcę zajrzeć najpierw? Do śmietnika, do drzwi. E, wpierw zajrzymy sobie tutaj. Dobra, odrzuć to. Pyk. Jest plakacik, dobra, w porządeczku.
Over here, look at this.
Mm, tak, dokładnie. Dokładnie. Przecież sam bym się tak nie pomalował, moi drodzy. No ale trzeba przyznać, że Majeczka bardzo ładnie przygotowała, prawda? Cały makijaż tutaj do tego przedsięwzięcia. Dobra, zobaczymy, co jest w śmietniku.
What are you doing?
Help me push this, will you?
Seriously?
There's no other way.
O nie. O nie, on, on tam nie zajrzy.
I've got no choice.
On chce to przesunąć i wejść oknem. Oh no. Wiecie co, ja się boję, że ktoś tam wejdzie i, i sobie zrobi krzywdę. To ja może to odpuszczę. Chociaż te deski tutaj... O, sam nie wiem. Sam nie wiem.
Now what?
Give me a leg up. I'm going for the stairwell.
Czy to się pod nim załamie? Ufam, że nie. E, ufam, moi drodzy, że nie, że on wejdzie ładnie bezproblemowo.
Seriously? You're going in there?
Well, do you have a better suggestion?
Zapytamy się.
Sure. Don't go into an old, dark, creepy-ass building after the night we've had.
I'll be as fast as I can.
Dobra.
If you see anything weird, just yell. I'll come running.
Okay. Will do.
Okej. Czyli plan jest taki, że...
Be right back. Promise.
Wstawiam teraz zagwozdkę, czy ja śmietnikiem zastawiłem sobie wyjście i nie będę mógł wyjść potem z tej szopy?
I need your phone.
What for?
Flashlight. It's dark in there.
Please be quick.
Nie wiem, po co, po co ci telefon? No tak, tak wiesz.
Throw it to me.
O nie! Dobrze. Dobrze, mamy światło. Chociaż tyle. Ktoś tu przecież jak ja jej ten telefon zbił, to już w ogóle tragedia by była.
I'm in.
Is it safe?
Think so.
E, troszkę ciemno tutaj. O, dobra. W porządku. Czemu nie dzwonicie po taksi? Bo tu nie ma zasięgu. Po co?
Ale timing idealny. Dosłownie w momencie, jak wchodziłem do pomieszczenia. O nie. Niech to będzie dobra wróżba. Mmm, chłop znajdzie nóż. Świetnie. W sumie się zastanawiam, czy jak są takie wróżby, czy ja by na pewno powinienem zbierać te przedmioty.
Hello? Anyone there?
Bo zaczynam czuć się niepewnie z tym, że, że na przykład wzięliśmy pistolet i była wróżba. O nie. Coś mi tu nie gra. Dobra, moi drodzy, trzeba się skupić. Czy to robaki? Koty? Dobra. To nie było nic.
Hello?
O nie.
Who's there?
Nie widziałem puszkę, która się tam toczyła.
Hey! Can't get through. This window is all boarded up.
O, dobra.
You gave me a shock.
Sorry, I, I didn't mean to spook you.
Ej, dobra, ale... Aha, okej.
I'll be there.
Dobra, to zwierzątka jakieś. Dobra, nie, to tylko...
I got company.
To, to tylko myszy.
Of the rodent variety.
Oh, gross.
To tylko myszy, więc...
Relax.
Więc relaks, spokojnie, przecież
They look well fed.
Head to the front.
nie ma, nie ma tragedii.
Meet you there.
Sure thing.
A w obliczu tego wszystkiego... Nie, ale strasznie... Myszy, szczury.
Hold on. I'll be right there.
Ale w sumie takie tytuły mocno filmowe mają jedną rzecz w sobie, że... Mm, ej, wiecie, gdzie był ten wisiorek? Ten wisiorek był e, w tym domu na początku.
E, mają to do siebie, że są liniowe, co jest okej, e, ponieważ cały czas trzymają klimat.
Come on. We need a break here.
To trochę trzymają w napięciu, zwłaszcza że tutaj się kilka takich etapów, powiedzmy, że pojawiło. Dobra, tam są...
Will you relax? I'm coming!
Dobra, no właśnie, spokojnie, przecież idę do tych drzwi. To, że będziesz łupała w te drzwi, nie zmieni tego, że ja je szybciej otworzę. No dobra. Czyli tam już dalej nic nie ma. A co ty chcesz ode mnie? Proszę mnie zostawić.
Angela? How the hell?
Co?
The back door is locked.
To nie jest ona.
What troubles you? Tell me, what is happening?
Co jest grane?
Soon they will come for me.
Calm yourself, wife. Who is coming for you?
They're talking about me. There are accusations.
To ona jest jakimś łącznikiem?
Accusations of what sort?
They talk that I'm in league with the devil, that I'm guilty of witchcraft.
There's no sense in that. Who would say such a thing?
W ogóle stylowa fryzura.
I, I cannot rightly say.
E, konfront albo leave. E,
Stay where you are.
Fine. Just tell me what's happening.
dobra, spokojnie.
How did I get here? And where the fuck is here?
Ja tylko chcę porozmawiać.
Hold your tongue. You are privy to the rumors about my wife, Amy?
What? I don't know you.
A może to był błąd?
Open the door, Joseph. This instant.
Something ails you. What? You seem changed, even your attire.
Joseph, this ends badly if you do not open up.
Co ja się teraz będę przebierał? Co jest grane?
Please, this is our warrant.
No nie mówcie mi takich rzeczy, ale dobrze chyba, że nie wyszliśmy, bo...
What plan do we have?
I will resolve this, my word on it.
Bo tam na zewnątrz chyba dzieje się coś złego.
Do not admit them.
Reverend Carver? Marshal?
I have here a legally written warrant for the arrest of Amy.
A, bo on nas nie widzi.
My wife has done nothing wrong.
There is a witness to your wife speaking in tongues.
Who accuses my wife?
Oni nas nie widzą.
Mary.
The word of a child condemns my wife.
You will deliver yourself into the marshal's hands for your own good.
Then I must accompany her. She will not leave my sight.
Such action will not aid your wife's cause. Trust in justice.
Do not fear. I will find a way to resolve this.
O nie. Ej, a czy oni... A, bo oni mają wszystkich... Oni mają ją za wiedźmę, tak?
Mhm. Oni jakby mają swoje alter ega w przyszłości?
Where the hell have you been?
Nie wiem, szczerze mówiąc. Trudno to na razie określić. No, dziwne rzeczy się dzieją, czaty, dokładnie, dziwne rzeczy.
You look freaked. What's up? You saw something else, right?
Nie, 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 nic, nic takiego nie widziałem, spokojnie.
You're not gonna believe this, but I saw two people who looked like the professor
No.
and Angela.
I figured Angela was just messed up with all that double stuff, but maybe not.
Dokładnie. Przecież nie będę ich stresował, no co ja mam im powiedzieć? No nie, to już byłby za duży plot twist.
Well,
Nie ma co jej tutaj wprowadzać w jakiś niepokój, zamieszanie, bo to jest niepotrzebne.
lookalike Angela was arrested. She was being accused of witchcraft.
The spooky little girl, she gave the name Amy to the priest. That's what got the woman arrested. The woman, Amy.
Okej.
I guess she's in deep shit then. Oh, we've really screwed up here.
Okay. Ej, dobra, szczerze myślę, że idzie nam nawet dobrze, skoro jeszcze wszyscy się trzymają cało i zdrowo.
Instead of getting out of this awful place, we're right back in the middle of town.
O nie, co to jest? Co to było?
What do you think?
A... Co ja chcę wybrać? Dobra, optymistycznie.
Let's take a look around. See what we can find.
There you go. We'll be on our way from Little Hope while the others are still M I A in the woods.
Spider-Man. Tak, to zdecydowanie był on. Aha, to ono, dobra. Już myślałem, że...
This place is a real dump even for this shithole town.
Something up?
Yeah, there's something kind of familiar about this place.
Okej.
Have you got a big-time criminal past we don't know about? Serial jaywalker?
Jaka agresorka z niej w ogóle, co jest grane?
Small-town police stations all look the same.
O co jej chodzi?
There's gotta be a phone in here someplace.
No.
Deluded if you think there's anything here.
Znajdź działający telefon. Świetnie.
Place is dead, just like the rest of Little Hope.
Gdzie ja mam znaleźć? Tam jest tabliczka jakaś, dobra. To przejdziemy sobie w ten sposób tu. Robimy opening. Czy chcę robić opening? Chcę. O! Reynolds. Jak ten aktor taki.
Hm, w porządku. Okej, w porządeczku. W porządeczku, rozumiem. A, to on. E, miałem znaleźć wyjście. Nie, miałem znaleźć działający telefon. Mm, więc wyjście nie jest właściwą drogą. Tu jest jakaś cela. I w tej celi mamy deskę i napis I have lost everything. Okej, no dobra. No dobra. Czy to jest wszystko, co tutaj mogliśmy znaleźć? Świetnie. O, trzeba się przedostać, moi drodzy, w takim razie. Tu już zrobiliśmy obczajkę, co było. Ale tutaj cały czas, cały czas jest taka nutka niepewności, mam, pyta-, mam takie wrażenie. W tej grze utrzymana. Eee, tu zobaczymy, co to wisi na ścianie.
Keep looking.
Tak, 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 keep looking. Ja się rozglądam właśnie. W ogóle to coś na jego ręku mam wrażenie, że się powiększa. Takie, takie mam wrażenie przynajmniej. Mm-hmm. Dobra. No, tylko nutka. Tylko nutka, może dwie. Tu jest telefon. E, to ja się chcę wstrzymać jeszcze. Aha. Czekajcie, jakie tu. Nie, to jest telefon? Co to jest? Tak, to jest telefon. Albo krótkofalówka jakaś.
Fucking thing.
Trochę dużo rzeczy nas ominęło teraz, niestety.
I thought this was our way out.
Więc mam nadzieję, że jeszcze będę miał możliwość, żeby to... A. Ktoś był głodny i odgryzł słuchawkę, świetnie. O, czyli jednak będziemy mieli jeszcze sposobność, żeby się rozejrzeć. Super. O, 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 dobra, tu są drzwi. Tu są drzwi, których nie widziałem. Co to jest tutaj? Old Witch.
Real nice.
Jasne. Szukaj pocztówki. No nie no, wiadomka, że będę szukał pocztówki.
To jest wyjście na zewnątrz jakieś, prawda? Ale raczej będzie zamknięte. Dokładnie. Tutaj wszystko jest pozamykane. Ciekawe światła są. A, że też nic tu nie działa, ale... No właśnie, ale.
There's gotta be something.
No coś tu musi być. A co to jest za... Co to jest za batarang jakiś? Okej, dobra. Ciekawe. Ej, w ogóle... Wait, ta płyta to nie jest to, po czym ta mała dziewczynka przeszła? To nie jest to? Hm, ciekawe. Zagubieni w czasoprzestrzeni? Może tak być. Siemaneczko. Hej, hej. Telefoniren, dobra. To dzwonimy. O ile się gdziekolwiek dodzwonimy.
We have a winner. Found a phone.
No ja mówiłem, że dzisiaj będzie wyjątkowo.
This could be our way out.
I jak się domyślasz, ta cała inscenizacja nie została przygotowana samemu.
Line's dead.
A, no to fajny, fajny działający telefon.
Shit! Whoa! Hey!
Chłop, jak się zezłościł w ogóle, o co tu chodzi?
Take it easy.
Can you stop reacting to every setback like a child? Look here. The cable is missing.
No. No i to strach pomyśleć, co by było, gdybyśmy tego telefonu nie znaleźli, to by pewnie na, nami zaczął tak rzucać.
There's gotta be a cable here someplace.
Dobra, idę stąd dalej. Znajdź kabel do telefonu. Hmm, gdybym był kablem od telefonu, gdzie bym się schował? Aha, bo to było tu. Czekajcie, pójdziemy sobie kawałek dalej. Ciekawe spostrzeżenie. Bardzo ciekawe spostrzeżenie. Nie, tutaj nic nie było.
What is that?
What? Czy nie działa? Czy ze mną coś jest nie tak? Nie działał przed chwilą. Wow.
What do you think? Answer it?
Czy ja chcę... Dobra, nie wiem.
I can do this.
Be careful.
Odbierzemy, no. Chyba nic złego się nie stanie, no.
Don't stress it, Professor.
Nie wiem, w najgorszym wypadku dostaniemy jakąś ankietą.
I should not be here this day.
I stand here falsely accused. I
Słucham?
What can you hear?
A woman. She sounds real upset.
You have to calm whoever it is down. You'll get nothing if they're hysterical.
Not all here in Little Hope are willing for the truth to out.
Dobra, <laughs> role się odwróciły.
Okay, cool it, will you please? I can help you out here, but before I can do that, you need to tell me where you are.
Push harder. Find out what the fuck is going on.
Jaki agresor. Dobra, to on się na pewno na telefon nie nadaje.
I'm on it.
Beg your forgiveness. My words were not directed at you.
Tell me exactly where you are. Are, are you are you in town someplace?
As I walked, a man and a woman appeared at my front. I had not seen them approach. I, I reached out in fear. I did not know them. Their clothes and manner of speaking were not familiar to me.
Okej.
Things that I could not make sense of. I swear I do not know where it came from or what this man wanted of me. I could not make sense of the things he spoke of. You must believe me, I beg you.
Dobra, w sumie chyba dobrze, że odebraliśmy.
Get off of me!